Antoni Macierewicz powiedział, w obu wypadkach mieliśmy do czynienia z zamachem mającym na celu zaszantażowanie i doprowadzenie do przerażenia opinii publicznych i zaszantażowanie krajów Zachodu. W obu wypadkach Rosja trzyma rękę na pulsie. W wypadku zamachu smoleńskiego robiła to dzięki współpracy rządu Donalda Tuska i wielkich mediów, które uprawiały propagandę prorosyjską.
Cytował pan przed moim przyjściem do studia wywiad z Władimirem Bukowskim, wybitnym znawcą Rosji, Rosjaninem, który mówi, że w takich przypadkach, i też tutaj analogię dostrzega, Rosja po prostu gra na czas, na zacieranie śladów, na zacieranie śladów własnych albo przestępstw, albo zaniechań czy błędów, które popełniła i mataczy. W obu przypadkach tak będzie. W sprawie Smoleńska mataczyła i w sprawie wschodniej Ukrainy też będzie mataczyć.
Tylko tu pada słowo zamach dwukrotnie.
No, Rosjanie się tak zachowywali, również w sprawie Smoleńska tak zachowywali i tak mataczyli i tak nie współpracowali z Polską i tak do dzisiaj trzymają materialne dowody na to, co się stało, i wraki, i czarne skrzynki, i oryginały czarnych skrzynek u siebie i mimo wielokrotnego monitoringu z naszej strony nie mają zamiaru tego oddawać. Właściwie traktują to, trochę ktoś to nawet powiedział, że traktują te rzeczy jak łup wojenny. Taka mentalność się nawet pojawiła. Łup wojenny oddamy, kiedy być może wygramy tam jakieś interesy w relacjach z Polską czy z Europą. Więc tak się zachowują, że sami właściwie naprowadzają swoim zachowaniem na ten trop współodpowiedzialności za tę zbrodnię,
Ale
za tę katastrofę, czy
pan mówi katastrofa, a Antoni Macierewicz mówi zamach. To jest podstawowa różnica.
wie pan, no, wszystkie opcje w tej sprawie niestety po 4 latach leżą na stole, jeśli chodzi o wyjaśnienie ostateczne tej kwestii.
Ale rozumiem, że pan...
Zwrócę uwagę na to nawet.
Ale przepraszam, ale rozumiem, że dla pana bliżej jest na razie do określania tego, co się stało w Smoleńsku, katastrofa, tak?
Nie, ja uważam, że problemem państwa polskiego jest to, że my ciągle się w sprawie Smoleńska i do tego państwo polskie rządzone przez Donalda Tuska doprowadziło. W sprawie Smoleńska my ciągle mówimy, w co wierzymy. Tak? My mówimy o wiarach.